Poranny gość Radia Zachód.
Marcin Sasim, witam Państwa. W studiu Wojciech Kowalewski, burmistrz Skwierzyny. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry wszystkim radiosłuchaczom.
60%, ponad 60% w pierwszej turze przy trzech kandydatach. Wiem, że pan spodziewał się drugiej tury, no ale wszystko rozwiązało się w pierwszej.
No tak, no tutaj mieszkańcy obdarzyli mnie ogromnym zaufaniem. To też jest dla mnie duża mobilitacja do pracy, tak więc za to poparcie bardzo dziękuję i w ogóle za udział w wyborach, bo to też jest bardzo ważne.
Zastąpił pan Lesława Hołownię. Pozdrawiamy pana burmistrza ze studia, który był tutaj wielokrotnie. No ale był pan jego zastępcą, więc to tak pozostało w rodzinie, powiedzmy.
No, można to tak nazwać. Ja oczywiście również bardzo serdecznie pozdrawiam pana burmistrza Hołownię. No, przez 9 lat razem ze sobą współpracowaliśmy. Tak więc, no, patrząc w tych kategoriach, to tak, zostało <laughs> w rodzinie.
Porządny samorządowiec.
Bardzo porządny samorządowiec, na pewno mentor, nauczyciel, tutaj zdecydowanie taki samorządowiec krwi i kości, społecznik, tak więc tutaj w samych superlatywach możemy się o panu burmistrzu wypowiedzieć.
Dzisiaj radny powiatu międzyrzeckiego.
Tak, jest dzisiaj radnym powiatu międzyrzeckiego, tak więc spełnia się dalej na tej kanwie samorządowej.
A będzie pan się chciał jako burmistrz odróżnić od swojego poprzednika, kontynuować? Jak będą wyglądały pana rządy w Skwierzynie?
No, myślę, że to będzie kontynuacja w pewnym sensie, dlatego że wspólnie opracowywaliśmy choćby strategię rozwoju gminy Skwierzyna, tak więc my tą strategię będziemy dalej realizować i pewnie będą też nowe projekty, tak więc to będzie i kontynuacja, i nowe projekty tutaj, tak więc tak to będzie pewnie wyglądać w przyszłości.
Komfort rządzenia chyba będzie, bo 10 radnych w Radzie Skwierzyny, do tego zastępca Zbigniew Moraczyński, inżynier, także pomoc z tej strony takiej też inżynierskiej będzie.
Tak, zdecydowanie pan burmistrz Moraczyński, doświadczony samorządowiec, od 13 lat również pracownik w naszej gminie, do tej pory kierownik referatu inwestycji, drogownictwa i melioracji, tak więc doświadczony, i tak jak wcześniej powiedziałem, samorządowiec też jakby nadzorował realizację wielu inwestycji w Skwierzynie. Tutaj teraz będzie się spełniał jako zastępca burmistrza.
No, do tej pory wykonywał, tak, a teraz trzeba będzie kierować i kreować.
Tak, aczkolwiek pan burmistrz Moraczyński zdecydowanie ma do tego predyspozycję i ma do tego kompetencje.
I myśliwy.
I myśliwy, tak, myśliwy również.
Także też bór. Był pan na konwencie Zrzeszenia Gmin Województwa Lubuskiego. Ważny organ, po sąsiedzku prezes.
Tak, wójt Przytocznej Bartłomiej Kucharyk został prezesem.
Bartłomiej Kucharyk.
Gratuluję tego w ogóle całemu zarządowi, nowemu zarządowi naszego zrzeszenia gratuluję. A pan wójt Kucharyk, no tutaj przez ostatnią kadencję również był w zarządzie, tak więc doświadczony, na pewno będzie nas tutaj godnie reprezentował.
Ponad 30, 33 zdaje się samorządowców w te wybory pokazały, że mieszkańcy chcą nowych twarzy w 33 przynajmniej przypadkach. Co pokazały dla pana te wybory, które za nami?
W mojej ocenie pokazały piękno demokracji.
Mhm.
Mieszkańcy wybrali nowych włodarzy, ale również i zaufali tym, którzy do tej pory rządzili. Tak więc to jest po prostu piękno demokracji. Powinniśmy się z tego cieszyć, że mamy prawo wyboru. Przynajmniej na podstawie gminy Skwierzyna było wielu kandydatów, bo do Rady Miejskiej było na 15 miejsc było 45 kandydatów, do Rady Powiatu na 4 mandaty było bodajże 37, 3 kandydatów na burmistrza, tak więc widać, że ten wybór mieszkańcy mieli.
Zainteresowanie było duże. No, ja patrzyłem na listy i w wielu przypadkach nawet małych samorządów chętnych było mnóstwo.
Tak, ale to tak jak powiedziałem, no to jest demokracja. Taką mamy demokrację, takie mamy prawo i bardzo dobrze, że z tego prawa korzystamy, a mieszkańcy mają wybór.
Inwestycje. 27 milionów w tym budżecie na inwestycje. Czego mogą spodziewać się mieszkańcy?
No my już rozpoczęliśmy te inwestycje. W tym momencie jesteśmy w trakcie realizacji jakby największej budżetowo inwestycji, czyli zwodociągowania miejscowości Gościnowo, Warcin, nowa stacja uzdatniania wody w Murzynowie.
Mhm.
To jest inwestycja na 10 milionów złotych i jesteśmy już w trakcie. Ogłosiliśmy już przetarg na instalacje fotowoltaiczne na obiektach użyteczności publicznej. Przygotowujemy się do złożenia wniosków aplikacyjnych o dofinansowanie do termomodernizacji obiektów użyteczności publicznej, Domu Kultury, szkoły tutaj naszej średniej. Tak więc no, tych inwestycji jest sporo.
Mieszkalnictwo, bo w takich priorytetach w tej kampanii samorządowej, pan mówił między innymi o mieszkalnictwie, to się dzieje po części, bo już Lesław Hołownia rozpoczął niektóre inwestycje, ale także rozwój stref przemysłowych. Skwierzyna jest w dobrym położeniu, jeśli chodzi o blisko drogi S3. Jest kolej, która też chyba ma przyszłość, no bo robi się, czy też może teraz projektuje, zdaje się, ta linia ze Skwierzyny do Międzychodu, także Gorzów, tutaj to będzie połączone, więc no jest szansa na rozwój stref przemysłowych?
No tak, już widzimy zainteresowanie. Wiemy, że jeden z inwestorów, który chce wybudować u nas zakład produkcyjny branży motoryzacyjnej, w piątek mam spotkanie.
Mam nadzieję, że to już uda się wszystko dopiąć, tak więc też tutaj ten rozwój stref przemysłowych jest. Mamy tak zwaną górną strefę przemysłową i też tam planujemy dosyć mocny rozwój. Też mamy zainteresowanie inwestorów tamtym terenem. Tak więc zdecydowanie tak. No, mówi pan o kolei, panie redaktorze. Kolej to jest duża szansa dla północy części województwa, ponieważ to będzie bezpośrednie połączenie z Poznaniem. Tak więc tutaj jesteśmy też już w trakcie realizacji. To jest linia kolejowa 363. Ona przebiega od Gorzowa przez Deszczno, Skwierzynę Przytoczną, Międzychód aż do Poznania.
Tak.
Tak więc to też jest jakaś oś rozwoju, która w przyszłości zafunkcjonuje.
No, ten projekt wskoczył na tą listę do realizacji programu Kolej Plus, ale ćwierć wieku ta linia była niewykorzystywana.
No takie były czasy. To lata 90., gdzie podjęto decyzję o likwidacji tej linii kolejowej. Niestety też na pewnych odcinkach również i torowiska zostały rozebrane. Jeżeli chodzi o Skwierzynę, to my akurat jesteśmy w tym dobrym położeniu, bo jakby ta ciągłość linii kolejowej jest. U nas potrzeba tylko po prostu zmodernizowania jej. Ale no takie były wtedy decyzje. No dzisiaj musimy to odkręcać i iść do przodu.
No, w tym programie też będziecie uczestniczyli finansowo. Czy już uczestniczycie, już te pieniądze są wygospodarowane, czy będziecie musieli je gdzieś znaleźć?
My w tym momencie jesteśmy na etapie prac projektowych, tak więc będziemy wiedzieć dokładnie, jakimi kwotami będziemy musieli dysponować, każdy z samorządów, a tych samorządów jest 8, wraz z powiatami gorzowskim, międzyrzeckim i międzychodzkim. Tak więc tutaj mamy to policzone procentowo, kto ile będzie musiał do tego projektu dołożyć ze swoich środków, ale na to jesteśmy też przygotowani.
Dołożyć. No bo wyjaśnię wszystkim słuchaczom, że ten projekt tej linii Gorzów-Poznań przez Międzychód i Skwierzynę, no to jest Kolej Plus w części finansowana, ale także samorząd województwa musi dołożyć i dogadaliście się, że gminy również jakąś swoją część, to będą miliony w sensie kilkanaście czy kilka w przypadku Skwierzyny?
W przypadku Skwierzyny będzie to kilka milionów złotych. Z tym, że też musimy wiedzieć, że będzie to projekt rozłożony na lata.
Tak, tak.
Jakby ten deadline to jest 2029 rok. I tak więc to będzie rozłożone na lata. Nie powinno i myślę, że nawet na pewno nie zaburzy jakby to funkcjonowania budżetów poszczególnych samorządów.
Myśli pan, że uruchomienie tej linii, która dla Gorzowa jest bardzo ważna, bo to będzie pociąg do Poznania, w kierunku Poznania, także podciągnięcie linii pod strefę ekonomiczną, to też daje jakieś możliwości. To będzie takie szansa na większy rozwój dla Skwierzyny?
Myślę, że w ogóle dla północy województwa lubuskiego, dlatego że to jest transport pasażerski, czyli przepływ kapitału ludzkiego do pracy pracowników, ale to też będzie wykorzystywane w transporcie towarów.
Tak.
Tak więc tutaj jak najbardziej strefy.
Dlatego projektowanie tej linii jest ważne, żeby to też zaprojektować na tą część kolejową towarową.
Tak, tutaj akurat miasto Gorzów Wielkopolski Bardzo mocno się włączyło w realizację tego projektu. Ma świetnych fachowców w tym zakresie. Tak więc no, też tego pilnują, żeby właśnie ta linia kolejowa zahaczyła o strefę przemysłową Gorzowa.
A propos właśnie współpracy z Gorzowem, Miejski Obszar Funkcjonalny, jesteście w tym gorzowskim MOF-ie i zintegrowane inwestycje terytorialne to jest na celowniku, ścieżka rowerowa do Murzynowa, ale także port rzeczny na Warcie, którego jesteście właścicielem jako gmina.
Tak, jesteśmy właścicielem pięknego obiektu notabene i chcemy go wykorzystać, chcemy go pokazać mieszkańcom, turystom. Będziemy go modernizować. Mamy na to zabezpieczone środki właśnie w ramach Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego. Tutaj udało nam się po wielu, wielu latach włączyć w ten Miejski Obszar Funkcjonalny Gorzowa Wielkopolskiego. Z tego się bardzo cieszymy, bo to są dedykowane pieniądze Unii Europejskiej, tak więc tutaj my jesteśmy tych środków pewni, my je mamy zabezpieczone, mamy gotowe projekty no i będziemy ruszać z realizacją.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Wojciech Kowalewski, burmistrz Skwierzyny. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na www.zachod.pl.